Minął dokładnie rok od czasu, kiedy został wyłoniony Parlament Europejski. Minął rok od czasu, kiedy zostałem eurodeputowanym. Chciałem przypomnieć, że wybory się co prawda odbywały na początku czerwca, ale pierwsze posiedzenie parlamentu odbyło się 14 lipca ubiegłego roku, czyli minął rok. Kandydując do Europarlamentu składałem różne zobowiązania i czuję się w obligacji poinformować, które z tych zobowiązań udało się zrealizować, a które będą wymagały jeszcze większego wysiłku. W Europarlamencie funkcjonuję w dwóch komisjach i w dwóch podkomisjach. Jestem wiceprzewodniczącym stałej podkomisji do praw człowieka. Jestem członkiem Komisji Bezpieczeństwa i Obrony i zastępcą członka w Komisji Transportu i Turystyki oraz w Komisji Spraw Zagranicznych. Staram się być w tych komisjach aktywny, także w debatach plenarnych. Nie do mnie należy ocena, czy jest to aktywność wystarczająca. Byłbym pewno nieskromny, gdybym się chciał sam oceniać. Kandydując do Europarlamentu oświadczałem publicznie, że w szczególny sposób będę się interesował województwem kujawsko-pomorskim. Bo to jest moje województwo, to jest moja ziemia, jestem stąd, pewnie tutaj kiedyś pozostanę i dla mnie szczególne znaczenie ma to, co się wiąże z naszym województwem. Więc w związku z tym chcę powiedzieć o działaniach, które tutaj podejmujemy, które się wiąże z naszym województwem. Po pierwsze, tak jak zapowiadałem, utworzyłem w województwie strukturę etatowych biur. Mam 5 etatowych biur w 5 największych miastach naszego województwa, to jest Bydgoszcz, Toruń, Włocławek, Inowrocław, Grudziądz. Także w kilku powiatach innych powstały punkty informacyjne. Razem pracuje ze mną, czy to etatowo, czy też w wyniku umów, ponad 20 osób. To jest taka skala osób, jeśli chodzi o nasze województwo. Tak jak też zapowiadałem, zostały rozwinięte wszystkie podstawowe programy i tak rozwinięty został program staży dla studentów województwa kujawsko-pomorskiego. Przyjęliśmy taką zasadę, że na staże do Brukseli oraz na staże w biurach w województwie kwalifikowani są studenci z uczelni mających główną siedzibę w województwie kujawsko-pomorskim. Idea staży europejskich spotkała się z dużym odzewem, powiem Państwu większym niż się nawet spodziewałem, bo na te staże zgłosiło się ponad 270 osób.
Są to przede wszystkim studenci z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego z Bydgoszczy oraz z kilku prywatnych uczelni. Są to przede wszystkim studenci z Wydziałów Prawa, z politologii, z europeistyki. Takie staże ukończyło już 16 osób i tutaj siedzi jedna z koleżanek, która właśnie była w ostatniej grupie, jest to Jagoda. Gdyby ktoś chciał z nią potem z Państwa porozmawiać. Bardzo dobra studentka z UMK. Sprawa dotyczy nauki języka angielskiego dla dzieci z biednych rodzin. Zasygnalizowano bowiem, że w klasach 1 do 3 w szkole podstawowej, wtedy kiedy dzieci zaczynają się uczyć angielskiego głównie w takiej formie zabawowej, są kolosalne dysproporcje, jeśli chodzi o poziom dzieci, o w ogóle o znajomość języka, o zetknięcie się z tym językiem. Zaproponowano w związku z tym, żebyśmy zrobili takie zajęcia wyrównawcze dla dzieci z rodzin, których nie stać na indywidualną pomoc czy na jakieś korepetycje dla uczniów. I takich kursów trzymiesięcznych odbyło się już w naszym województwie 8. Ukończyło je 70 osób. Ta forma się bardzo przyjęła. Powiedziałbym, że to jest coś, co nam daje wszystkim ogromną satysfakcję, bo te dzieci, a są to dzieci wskazane przez ośrodki pomocy społecznej i pomocy rodzinom, bardzo chętnie uczestniczą w zajęciach angielskiego. Nie mamy żadnych problemów z nauczycielami i studentami, jest ich nawet nadmiar. No i chcę zasygnalizować, że od 1 września planujemy, że takich różnych kursów w województwie zorganizujemy aż 15. Chciałbym, żeby to było w stosunku do obecnego stanu podwojone. Prowadząc te różne działania, staże, naukę języków, porady prawne, nie stosuję i nie stawiam żadnych wymogów natury politycznej. Ja chcę to powiedzieć wprost. Nigdy się nie pytałem moich stażystów, na kogo głosowali w wyborach prezydenckich. Nigdy nikogo nie namawiałem na nic. Mnie interesują młodzi, zdolni ludzie o cechach przywódczych, a poglądy polityczne czy zasady moralne muszą sobie kształtować sami.